Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Majowe wielbienia Maryi w litaniach loretańskich, na każdy dzień miesiąca rozłożone. Zaprasza ojciec Prokop kapucyn.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Wigilia miesiąca maja, w którym szczególnie uwielbiać będziemy Najświętszą Maryję Pannę. Bo kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie i uzyska łaskę u Pana. Szczęśliwa dusza, która poznała Boga Stwórcę swojego. Szczęśliwsza jeszcze ta, która zna i Jezusa Chrystusa swojego Zbawcę. Lecz najszczęśliwsza, która obok tego doszła aż do poznania Przenajświętszej Maryi Panny, Matki Stwórcy i Zbawiciela naszego. Matka Przenajświętsza tak wysokie zajmuje pomiędzy najgłębszymi tajemnicami wiary naszej stanowisko i tak nierozdzielny z osobami boskimi ma związek, że nie dość byłoby dla szczęścia duszy znać Boga jednego w trzech osobach i znać Boga człowieka, Zbawiciela wszystkich ludzi, jeśli by prócz tego nie znało się i Przenajświętszej Matki Stwórcy i Zbawcy swojego.
Poznanie tych trzech rzeczy, mających z sobą związek konieczny i nierozdzielny, niezbędny jest dla każdego chrześcijanina, bo jak się wyraża święty Jan Damasceński, powołując się na zdanie świętego Grzegorza teologiem przezwanego: kto przenajświętszej Boga Rodzicielki nie wyznaje, od Boga jest odrzucony. Widzimy też, że te to są pierwsze trzy artykuły wiary w składzie apostolskim podane nam przez Kościół Święty do wierzenia. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Oto pierwszy artykuł. I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego. Oto drugi artykuł. Który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy. Oto trzeci artykuł. Kto równie we wszystkie te trzy artykuły nie wierzy, nie ma wiary, a bez wiary niepodobna jest podobać się Bogu. Otóż tak wielką uwagę ma dla nas to, abyśmy starali się poznać Przenajświętszą Pannę, równie jak znać powinniśmy Boga Ojca i Jego Syna jednorodzonego Jezusa Chrystusa. Nikt nie może mieć przystępu do Ojca tylko przez Syna, jak to nam sam Zbawiciel oświadczył. Żaden nie przychodzi do Ojca jeno przeze mnie. A nikt nie ma przystępu do Syna tylko przez Matkę, co znowu jest zasadą powszechnie w Kościele przyjętą. Jest to jedno zgodne zdanie wszystkich ojców Kościoła. Nauka więc, wiara o Przenajświętszej Pannie zawiera się w jednym z trzech głównych artykułów naszej religii. Z czego wynika, że również trzeba dać poznać wiernym wielkość i chwałę Przenajświętszej Panny, jak trzeba przywieść ich do poznania wielkości i chwały Ojca Przedwiecznego i Syna Jego Jednorodzonego, Jezusa Chrystusa Pana naszego. Jakkolwiek mówić lub pisać o Przenajświętszej Pannie, jak to zamierzamy w niniejszej książce, Wyjaśnić, aby cząstkę jej niezrównanych przywilejów, jej nadanielskiej świętości, szczytu jej godności niezrównanej i jej chwały po Bogu Najwyższej nie jest rzeczą łatwą. Jej nadanielskiej świętości, szczytu jej godności niezrównanej i jej chwały po Bogu Najwyższej nie jest rzeczą łatwą. O zaiste niełatwą. I cóż nam wypada o tej trudności powiedzieć, kiedy na nią tacy jak święty Ambroży, święty Augustyn i tylu im podobnych utyskiwało, a między nimi ten najszczególniejszy czciciel Matki Przenajświętszej, wielki doktor Kościoła, święty Bernard, który tak pięknie o tym się wyraża. Nic mi większej nie sprawia pociechy, powiada on, oraz nic więcej nie nabawia trwogi, jak gdy widzę się zmuszonym mówić i pisać coś o Matce Dziewicy. Milczeć wtedy jest nad moje siły, a jednak co mam powiedzieć, sam nie wiem. Jeśli o niej mówić będę jak o bóstwie, powiem za wiele, bo Bogiem ona nie jest. Jeśli wyrażę się jako o zwykłym stworzeniu, powiem za mało, bo pojmuję, że jest ona czymś nierównie wyższym, jak wszystkie inne i najwyższe stworzenia razem wzięte. Gdy powiem, że jest Matką Boga i że z tego powodu posiada władzę właściwą i naturalną nad Bogiem, jak każda matka nad własnym dziecięciem zdawać się może, że ją stawiam wyżej od Boga. A przecież jest ona zawsze stworzeniem Jego. A kto mówi stworzenie, wyraża istotę nieskończenie niższą od Stwórcy. Powiem, że więc, iż jest wyższą od Boga, albo że jest równą Bogu, albo że jest niższą od Boga. Jakże mam o niej mówić, co wypowiedzieć, co zamilczeć? Jak daleko sięgać, gdzie się zatrzymać? Prawda, że nigdy pojąć nie potrafimy, jak dalece majestat boski wyższy jest od doskonałości i świętości Matki Przenajświętszej, gdyż przewyższa on ją nieskończenie, a ta nieskończoność, jak i każda inna, jest dla nas niepojęta.
Lecz i to prawdą jest niezawodną, że rozum ludzki nie jest w możności objąć pojęciem, jak dalece zbliżoną jest Maryja do wielkości Boga, jak dalece wyższą nad wszelkie inne istoty stworzone. Bo i to także jakby nieskończenie. A gdy się mówi nieskończenie albo jakby nieskończenie, wszelkie nasze pojęcia jako granice mające nigdy tego ogarnąć nie potrafią. Cóż więc począć, jak sobie zaradzić, aby coś powiedzieć o wielkościach i przywilejach Przenajświętszej Matki Bożej? Dopóki czołgamy się po tej ziemi, biednie tylko i myśleć, rozprawiać możemy o wszystkim, co nie z tego świata. A cóż dopiero o takim przedmiocie? Trzeba nam więc jakby wyjść z więzienia doczesności i przedrzeć się do wyższej krainy. Trzeba ulecieć na skrzydłach wiary aż do tych przestrzeni, które są ponad wszelkim czasem i miejscem. Tam, gdzie już nic nie widzimy prócz Boga, Jego odwieczności, Jego nieskończoności. Nic prócz rzeczy wyższych nad wszystkie światy stworzone. I tam dopiero trzeba starać się dopatrzyć jakąś odrobinę z tych wielkości i z tej chwały Matki Przenajświętszej, którą ona nad wszystkie inne chwały prócz Bożej jaśnieje. Wszakże niebezpieczne byłoby przypuszczać się w taką nadziemską wycieczkę, unosić się w taką świętą wprawdzie, lecz pókiśmy tej biednej ziemi mieszkańcami, niebezpieczną sferę bez właściwego przewodnictwa, bez punktu oparcia i stale przyświecającej nam pochodni. Otóż tym wszystkim będzie dla nas nauka Kościoła. W tym, co o Najświętszej Pannie mówić tu zamierzamy, służyć nam będzie za prawidło, za powagę i całą osnowę niniejszego pisma tylko to, co Kościół Święty już to przez przyjęte przez niego podania, już to przez swoje obrzędy, już przez wyroki najuroczystsze, już przez usta swoich najpoważniejszych pisarzy i wielkich świętych o chwałach i wielkościach Matki Przedziwnej dotąd wyrzekł i wiernym do wierzenia lub do pobożnej tylko rozwagi Kościół podał.
Niech cię więc, pobożny czytelniku, słuchaczu, niektóre wyrażenia, jakich tu używać będziemy, mówiąc o wielkościach i przywilejach Maryi, nie wydają się jakby zbyt śmiałe, a stąd niewłaściwe. Mogą być one dla wielu zupełnie nowymi, lecz ile razy przypuszczaliśmy, że są tego rodzaju, zaraz je poparliśmy i, że tak rzeknę, uprawnili powagą któregoś z ojców Kościoła lub wielkich jakich świętych, których pisma najwyższej w Kościele używają wziętości. W cytatach zaś z nich wtedy przytaczanych znajdziesz właśnie zdania, które cię uderzyć mogą, a które tylko przez nas trochę rozwinięte zostały i też wyrażenia, jakich używaliśmy, a jeszcze, jeśli już koniecznie chodzi o to, aby je nazywać takimi, śmielsze niż te, jakich sami użyliśmy. Zresztą możemy i to powiedzieć dla nadania w oczach czytelnika jakiejkolwiek wartości niniejszej pracy, że w niej niezmiernie mało własnych naszych myśli i poglądów. Naszym jest układ tej książeczki, to jest staranie się, aby przy wykładzie każdego wiersza z litanii loretańskich powiedzieć coś, co by dało pobożnemu czytelnikowi nie tylko dobrze zrozumieć wyrażenia tychże litanii, lecz także przyczyniło się do pobudzenia go ku czci i miłości Maryi. To zaś, co tam w tym celu mówimy, jest to w większości części wybranie z najpoważniejszych pisarzy kościelnych, niektórych piękniejszych i żywszych ich myśli i zdań o Przenajświętszej Pannie, a które im są piękniejsze i żywsze, jeszcze raz powtórzę, śmielsze, tym mniej są naszymi. Jak to na swoich miejscach przez przytaczanie nazwiska autorów, z których są wzięte, wyraźnie wskazane. Jeśli więc, pobożny czytelniku, napotkasz tu niektóre myśli i uwagi, które przyczynią się do tego, żebyś jeszcze lepiej poznał i jeszcze serdeczniej umiłował naszą Matkę Niebieską, chociaż widzieć będziesz, iż rzadko kiedy są one naszymi, Chciej jednak westchnąć do Maryi za tego, który starał się zebrać w tej książeczce właśnie to, co za jej błogosławieństwem, o które ją najpokorniej błaga, posłużyć by powinno do rozbudzenia w sercach jej czcicieli tym gorętszego do niej nabożeństwa i tym większej w jej, jak je nazywa święty Bernard, wszechwładne pośrednictwo ufności. Jednym z najulubieńszych dla wiernych czcicieli Przenajświętszej Maryi Panny Boga naszego Rodzicielki rodzajów modlenia się do niej jest odmawianie litanii, tak zwanych loretańskich, w których wzywając ją pod różnymi właściwymi jej tytułami, uciekamy się do jej przemożnego pośrednictwa, powtarzając: módl się za nami. Jakkolwiek mnóstwo tych tytułów, przez które do naszej Matki Niebieskiej z tego padołu nędzy i płaczu odzywamy się, składa się po większej części z wyrażeń łatwo zrozumiałych dla każdej duszy pobożnej, a więc i w rzeczach tyczących się tajemnic boskiej naszej wiary, mniej więcej oświeconej, to jednak są pomiędzy tymi wezwaniami niektóre w znaczeniu przenośnym, alegorycznym do Matki Bożej brane, zaczerpnięte z Pisma Świętego, a które dla osób w głębszą znajomość ksiąg świętych niewdrożonych są niejasne i przez to nawet dla niektórych rażące. Takimi są na przykład te wyrażenia: domie złoty, wieżo z kości słoniowej i inne. To samo powiedzieć można o kilku wyrażeniach, w których niezrównane Matki Przenajświętszej przywileje, niezrównana jej godność, jej niezrównana świętość w jakimś podobieństwie, w sensie mistycznym się określa, jak na przykład gdy ją nazywamy różą duchowną, gwiazdą zaranną i tym podobnie. Otóż dla ułatwienia zrozumienia tych wyrażeń, a przez to dla odmawiania tych dla dzieci Maryi drogich do niej modlitw, z tym większą gorącością ducha i z tym serdeczniejszym podnoszeniem do niej myśli, podajemy tu krótki całych litanii do Matki Bożej wykład.
Prócz tego zaś, przy niektórych wierszach umieściliśmy inne uwagi, do których znaczenie tytułu rozbieranego podawało nam sposobność, a w których staraliśmy się chociaż w małej cząstce wyświetlać niezrównaną chwałę i niezmierne przywileje Maryi, aby w tych litaniach do niej i chwałę jej, i jej nad nami nieprzebrane miłosierdzie, wierni jej czciciele niejako rozpamiętywać mogli. Pobłogosław temu, o Maryjo, i tym błogosławieństwem swoim racz sprawić, aby te słów kilka ku czci Twojej zmierzające przyczynić się do niej mogły, pobudzając wierne dusze uciekające się do Ciebie we wszelkich swoich potrzebach, do tym pobożniejszego odmawiania tych litanii o Tobie. Ojciec Prokop Kapucyn. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Maryja w litanii loretańskiej wielbiona. Pełną wersję audiobooka lub wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.